Taśma prawdy. Eugeniusz Sendecki podsłuchany i podpatrzony.
Jeżeli chodzi o budowanie zespołów ludzkich, problem polega na tym, że Korwin ich nie zbudował, Kukiz ich jeszcze nie zbudował. Zespoły ludzkie, które zostały zbudowane w Z H N-ie i w Lidze Polskich Rodzin, zostały przejęte przez e, <clears throat> służby watykańskie, przez służby Bertone. Wszędzie, gdzie jeżeli gdzieś zbierze się jakaś grupa poważnych ludzi większa niż siedem osób, to już są w tym służby umoczone. Naprawdę taki jest y, efekt y, totalitaryzmu, neototalitaryzmu. Okrągły stół to jest neototalitaryzm. I teraz tak. Po czym poznamy, jak będziemy działali czy przy Kukizie, czy przy Korwinie, czy w Ruchu Narodowym, po czym poznamy, że tam siedzą esbecy? Ponieważ ci ludzie będą przeciwko monitoringowi w szpitalach i będą przeciwko podwójnej dokumentacji medycznej. Dlaczego? Budżet służby zdrowia jest pięć razy większy od budżetu sił zbrojnych. Tam esbecja mówi, to jest tam grupa trzymająca władzę, mówi, że wyda w ciągu najbliższych dziesięciu do piętnastu lat około stu pięćdziesięciu miliardów złotych. Budżet stały M O N-u to jest kilka miliardów. Budżet samego N F Z-u to jest pięćdziesiąt miliardów rocznie. Plus budżety gmin i powiatów, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, ja to szacuję na sześćdziesiąt pięć miliardów rocznie. I o to toczy się bitwa. I tu poznamy, że esbecy się boją nas, gdzie nagle pojawi się akcja przeciwko Telewizji Narodowej, przeciwko Sendeckiemu i przeciwko w ogóle informowaniu o aferze Nakolskiej, aferze E K U S i aferze ołówkowej. Wyszło szydło z wora, zupełnie niechcący, w Szpitalu Wolskim, że dokumentacja szpitalna jest tylko w jednym egzemplarzu i nie jest numerowana normalnie, tylko jest numerowana ołówkiem. Sprawa się dostała do prokuratury, prokuratura, prokuratura się przesta-, przeraziła, co, to, co ma w ręku. Wypowiadali się na mój temat, yy, bo ja tam jestem oskarżony o to, że chciałem zabić jednego profesora Ksapu, yy, który nie chciał się leczyć na hemodynamice Szpitala Wolskiego, tylko chciał sobie załatwić yy, przyjęcie do Anina, do Centrum Kardiologii. No ale sobie nie załatwił, no bo była sobota, nie dodzwonił się. No i zanim się, zanim się trafił na hemodynamikę w Szpitalu Wolskim, to y, on zaczął, y, y, no to minęło te trzy godziny, trochę ponad. I po kilku tygodniach wpłynęła skarga na mnie, Skarga, czyli żądanie odszkodowania. Skarga, że ja chciałem zabić tego profesora Ksapu, niewinnego człowieka, siedemdziesięciokilkuletniego. O co chodzi? Chodzi o to, żeby mnie wyeliminować jako lekarza. Jako lekarz no, dość dobrze zarabiam. No, nie zarabiam jakichś tam kroci, ale rzeczywiście no, mogę spłacać kredyt i mogę trochę sponsorować Telewizję Narodową. I nawet to już im przeszkadza i chcą mnie udupić. Chcą mi zabrać prawo wykonywania zawodu, obciążyć mnie dużymi kosztami fałszywymi. Esbecja, to jest esbecja, to jest esbecki Zarząd Służby Zdrowia. Problem na czym polega? Mogą mnie albo zabić, albo nie zabić. Natomiast już im się mleko wylało, bo już okazuje się, że yy, wyszło szydło z wora, że kontrola wojewody mazowieckiego, kontrola Narodowego Funduszu Zdrowia, specjalista wojewódzki do spraw kardiologii, specjalista wojewódzki do spraw medycyny ratunkowej, dwóch profesorów kardiologii z Krakowa i jeden profesor neurochirurg z Lublina, który jest rzecznikiem odpowiedzialności zawodowej, plus sąd lekarski w Warszawie, nie chcą, nie widzą żadnego problemu, że nie może być dowodem w żadnej sprawie dokumentacja numerowana ołówkiem. No i jeszcze zobaczymy, jak się zachowa sąd cywilny na Kocjana w Warszawie. Będą, będą rozprawy. Ja zapraszam na te rozprawy. No w każdym razie najpierw była afera na Kolskiej, gdzie wprowadziliśmy kamery i okazało się, że zatrzymaliśmy okradanie pacjentów. Jest to udowodnione statystycznie, ponieważ dochody Izby Wytrzeźwień wzrosły po wprowadzeniu kamer, czyli nagle ktoś tych pacjentów przestał okradać, tylko zaczęły depozyty być wpisywane i forsa popłynęła tam, gdzie trzeba. Afera na Kolskiej ujawniła, że wszyscy urzędnicy warszawscy na ten temat mówią, mówią to jako anegdotę, śmieją się z tego, ale milczą jak grób, bo się boją, bo to jest... Afera na Kolskiej odsłoniła zasadę funkcjonowania całej Polski, że dajemy ci ludzi i ty ich możesz okradać. Dajemy ci ludzi w szpitalu, w izbie wytrzeźwień, jako policjantowi, jako lekarzowi, jako urzędnikowi. Możesz pewne poletko swoich chłopów pańszczyźnianych jebać. Przepraszam za wyrażenie. O.
Pip, pip.
No. A potem wyszła afera E K U S. To był rok dwa tysiące dwunasty, gdzie zauważyłem, że N F Z nie jest informowany o pieniądzach, które ZUS dostaje na ubezpieczenie. No, to wyszło przypadkowo zupełnie, kiedy pojawiła się afera receptowa i zostaliśmy my, lekarze, zmuszeni do odpowiadania formalno-prawnego, czy ktoś jest ubezpieczony, czy nie. No i wtedy zadałem pytanie, no jak to jest? Przecież ubezpieczenie to jest akt finansowy. Musi ktoś zapłacić, wpłacić do zusu, ZUS to przelewał do N F Z-u. Ja powinienem zadzwonić do N F Z-u i zapytać się, proszę pana, czy osoba Iksińska Zapłaciła czy nie zapłaciła? No i się okazało, że N F Z tego nie wie. A jak to odkryłem? Okazało się, że żeby wyjechać na zachód, trzeba było też legitymować się, że ktoś jest ubezpieczony. Czyli dostać tak zwaną kartę E K U S, Europejskiego, Europejska Karta Ubezpieczenia Zdrowotnego. I okazało się, że żeby dostać tą kartę, trzeba iść się wylegitymować w N F Z-cie i okazać N F Z-owi, że się wpłaciło forsę do zusu. A przecież ZUS to powinien mieć. Czyli tak naprawdę był to N F Z nie dostaje tych pieniędzy w sposób płynny z N F Z-u.
To znaczy...
A co to znaczy? Że jesteśmy ofiarami wielkiego przestępstwa ubezpieczeniowego pod tytułem ZUS, który nie wpłaca kasy do N F Z-u. To, to jest w ogóle tragedia. To, to jest, za to powinien być rozstrzelany <laughs> minister zdrowia, szef N F Z-u, bo ukrywają to przed opinią publiczną. Nic nikomu się nie stało. No i teraz dobija ten system afera ołówkowa. O, o co chodzi? W momencie, kiedy będą kamery w szpitalach i podwójna dokumentacja, nie będzie można nic ukraść. Teraz, jeżeli pan dostaje strzykawkę, to N F Z za tą strzykawkę płaci, powiedzmy sobie, dwadzieścia pięć groszy. Rzeczywisty koszt tej strzykawki to jest kilka groszy. Ktoś zarabia te dwadzieścia groszy na jednej strzykawce, na, na, na czymkolwiek. A brakuje forsy na pielęgniarki, na salowe, na zmianę pampersa, na pampersa brakuje, na różne rzeczy. I po prostu siłą faktu w dwudziestym pierwszym wieku my, porządni polscy ludzie, lekarze i, i pacjenci, będziemy mieli w końcu wgląd. No i nie, pozwoli, nie pozwolimy się okradać. Tyle.
A nie jest to pokłosie trochę tego, że w dalszym ciągu nie ma porządnej informatyzacji? Bo ZUS ma pewne dane. <clears throat> No, one nie są one nie są, one nie są doskonałe, bo wiem, że bardzo często zdarzają się błędy, jeżeli chodzi o, o dokumentację zusowską, tak?
Nie.
Że ZUS na przykład nie ma informacji, czy ktoś jest ubezpieczony, czy nie.
Nie.
Mimo się y, braku informatyzacji i braku zgrania przede wszystkim systemów informatycznych, bo ja powiem tak, z jako mm, z racji działalności, którą prowadzę, tak?
Nie.
No mamy sporo kontaktów z ZUS-em. <clears throat> Tam jednak yy, jest naprawdę dużo danych, jeżeli chodzi o również o to, kto wpłaca składki, kto nie wpłaca składki. Yy, można powiedzieć, że, że pewne rzeczy zaczynają funkcjonować, yy, chociażby jeżeli chodzi o, o system ewidencji składek zusowskich, system ePUAP. Yy, tylko że ja nie widzę powodu, dla którego nie może być to zgrane na przykład z systemem N F Z-u, yy, z systemem każdym innym, tak? Nie ma w Polsce...
Nie jest to nie jest powodem problem techniczny. Ale uczeń, może inaczej, maturzysta znający się na komputerach jest w stanie nadzorować, opracować i zgrać wszelkie systemy informatyczne. No może nie maturzysta, a nie jest to zrobione, bo jest absolutny zakaz robienia tego przez esbecję, ponieważ esbecja polska nie chce prostego i uczciwego systemu, w którym nie można nic ukraść.
No ale to nie jest zrobione. Ale to nie jest zrobione.
Bo, bo źródłem istnienia Nerwem, korzeniem esbecji polskiej jest ssanie dodatkowymi jakimiś rurkami forsy z nas, z podatników. Oni inaczej by padli, oni nie potrafią pracować, oni potrafią kraść. I teraz system zabezpieczenia się przed złodziejstwem to jest koniec esbecji. Na czym polega o, o okłamywanie i dołowanie prawicy i narodowców i patriotów? Otóż oni nas przedstawiają jako wariatów, którzy będą biegali z nożem, bo ktoś gdzieś tam sześćdziesiąt lat temu gdzieś tam komuś wyrywał paznokcie na ubecji, o teraz my będziemy gnębili jego wnuka.
Mhm.
No to nieprawda. Nieprawda. To, że ktoś gdzieś tam kiedyś mordował, to jest fakt historyczny, trzeba się o tym, od tego są historycy. Natomiast my owszem yy, chcemy i to zrobimy, spowodować, że w Polsce nikt nikogo nie będzie okradał. Tak się składa, że rzeczywiście yy, dzisiaj okradają nas wnuki, dzieci, wnuki i prawnuki tych morderców z Gestapo, którzy potem się przewerbowali do N K W D, a wcześniej byli w masonerii. To tak, to fakt. I, I tutaj jak się rzuci kamieniem jakiegoś masona, czy gestapowca, czy sowieta, to się trafi zazwyczaj w jakiegoś dyrektora banku, czy wysokiego urzędnika N F Z u, czy jakiegoś wysokiego urzędnika M O N-u, to to fakt. Ale tu nie chodzi nam, że my mamy do nich nienawiść historyczną, chociaż mamy trochę. Ale my po prostu chcemy mieć normalne państwo bez nich. Oni w roli złodziei nam nie pasują, są niebezpieczni.
No ale czy to jest, czy to jest świadome działanie? Bo przecież, no mówię, no taki przeciętny, przeciętny, przeciętny wyborca Kukiza, tak?
Tak. To jest nieświadome.
Weźmy mnie jako przeciętnego wyborcę Kukiza, tak?
No.
Yy, trochę tak jak powiedział, trochę tak jak powiedział na tych, na tych taśmach w tym, tak? Że to jest chuj, dupa i kamieni kupa, tak? Ja się cały czas zastanawiam, czy to jest...
I tu jest błąd.
I cały czas się zastanawiam, czy to jest yy, ogólny burdel, że nikt nie potrafi tego naprawić, czy jest to świadome działanie?
Jest to świadome działanie. Bro, błąd, jaki pan robi, to taki, że mierzy ich pan swoją miarą. Jest pan porządnym człowiekiem, przeciętnym wyborcą Kukiza, czyli Polakiem, patriotą, katolikiem, który nigdy nikomu nic nie ukradł, ciężko pracował całe życie i chce ciężko pracować na swój sukces przez całe życie. Pan jeszcze nie wpadł na to, że można kraść, że można całe swoje życie przeżyć jako złodziej, który żeruje na ludziach, który powoduje patologię, żeby kraść, żeby kraść, kraść, kraść. Pan tego nie umie. Pan, pana, tego, pana matka nie była kurwą, a pana ojciec był człowiekiem honorowym i oni pana tego nie nauczyli. I pan nawet sobie nie zdaje sprawy, że są skurwysyny. To nie jest tak, że oni chcą dobrze, ale im nie wychodzi. Oni idą do N F Z u, do ministerstwa, do armii, do policji po to, żeby kraść, dymać, kraść, dymać z małą przerwą na sen.
Na tym polega pana błąd i tak zwanych przeciętnych wyborców Kukiza, a my narodowcy akurat mamy tą przewagę nad przeciętnymi wyborcami Kukiza, że my tych bandytów śledzimy od dłuższego czasu. Jeszcze się nie śniło ludziom o, masoner- o komunistach, a my już mieliśmy do czynienia z masonerią. Jeszcze się ludziom nie śniło o masonerii, a my mieliśmy już do czynienia z agenturą Mossadu, Hagany, Oxenstierny, czyli Janem Amosem Komenskim i jego totumfackim Martinem Gertichem. Nazwisko. Problem jest taki, że ludzie, jak ja im tłumaczę, że potomek owego Gerticha jest obecnie szefem służb watykańskich, to ludzie traktują mnie jak wariata, jak absolutnego wariata. Na tym polega stopień zniewolenia intelektualnego Polaków, że informacje naprawdę ważne bagatelizują, informacje zastępcze łykają jak gęsi i uważają za ważne i mierzą, nie, nie mogą, nie mieści się w głowie przeciętnego Polaka, że istnieją naprawdę złe organizacje, jak masoneria, jak N K W D, jak Gestapo, że to wszystko się przepoczwarza i, i, i teraz obecnie się nazywa Państwo Polskie. Wcześniej się nazywało P R L, a jeszcze wcześniej się nazywało Generalne Gubernatorstwo.
No dobrze, no ale takich ludzi jak, jak ja jest pewnie większość, którzy y, niekoniecznie muszą sobie uświadamiać, tak, istnienia takich organizacji. Ba, co więcej, ja nie wiem, czy to jest dla mnie informacja tak naprawdę bardzo istotna, tak? Ja chciałbym coś zrobić, żeby było normalnie. Już bez zagłębiania się w tą całą taką otoczkę ideolo, tak?
Proszę pana, powiedziałem panu najistotniejszą informację. Jeżeli pan się nią nie przejmie, proszę pana, jeżeli pan się tą informacją nie przejmie o rzeczywistych wrogach pana jako Polaka, jako pana rodziny, to znaczy, że nie będzie pan tak naprawdę polską elitą, tylko będzie pan polskim parobkiem, którego dymają tacy wrogowie, a pan się zastanawia, jakby tu zrobić coś dobrego i omija pan, omija pan informację o tym, że jest pan niewolnikiem.
Jak to zmienić? Jak to zmienić?
Pan jest niewolnikiem. Jest pan Polakiem? Ma pan dowód osobisty z orzełkiem? To znaczy, że ma pan dowód osobisty, który kiedyś nazywał się Kenkarta i było napisane y, General y, Governor, czy jakoś tam po niemiecku.